Cześć, nazywam się Kamila Kruk i jestem współautorką książki, która ma nazwę POWERBOOK. Razem z Marcinem Osmanem stworzyliśmy tego PowerBooka w sumie ze względu na potrzeby naszych klientów. Otóż okazało się, że najwięcej osób pyta się nas o to, skąd mamy tyle energii i skąd mamy tyle naszego O S M Powerowego powera do działania. Dlatego postanowiliśmy, zamiast tworzenia gadżetów typu długopisy, kubki i różne inne rzeczy, stworzyć to, w czym jesteśmy dobrzy, czyli stworzyć książkę. I w tej książce znajdziecie po pierwsze zasady, jakimi my się kierujemy w biznesie, że mamy tyle energii i tyle powera takiego biznesowego. Czyli zarówno są tu rady na temat tego, jak odzyskujemy czy jak zyskujemy energię taką życiową, ale też są konkretne rady, jak rozpędzamy nasz biznes i jak wkładamy w niego więcej energii, aby szedł do przodu i aby osiągać określone wyniki. Po drugie, tutaj podzieliliśmy się kilkoma takimi, to nawet nie powiedziałabym, że to są zadania, to są bardziej konkretne rzeczy, które my robimy na co dzień, czy to co miesiąc, czy co jakiś czas razem w naszej firmie, aby lepiej ten biznes funkcjonował i aby lepiej zrozumieć, co mamy robić dalej. Trzecia rzecz, jaką możecie tu znaleźć, to są notatki. Notatki, miejsce na notatki z książek. Czyli jeżeli kupujecie nasze książki, jeżeli czytacie je, to wiecie, że naszym głównym hasłem jest czytaj i działaj. I bardzo ważne jest dla nas, aby książka nie była tylko przez Was przeczytana, ale żeby była też wdrożona. I właśnie o to działanie tu chodzi. Notatki są jednym z pierwszych kroków do tego, aby tą wiedzę, którą przeczytacie w książkach, wdrożyć. Dlatego znajdziecie tutaj strony, które są puste, ale są konkretnym miejscem na zrobienie notatek z konkretnych książek. To, co jeszcze w ramach tych dziesięciu punktów możecie znaleźć, bo takie podporządkowaliśmy, to jest też to, że w każdym z tych punktów odwołujemy się do wiedzy, jaką my wyciągnęliśmy z poszczególnych książek. Czyli to jest nie tylko informacja, jak my tego powera dostarczamy do naszego życia i biznesu, ale też e, jaką konkretną wiedzę z poszczególnych książek wdrażamy, aby ten rozpęd i power w życiu mieć. To w naszym PowerBooku, którego wydrukowaliśmy tylko pięćset sztuk. Każdy ma swój numer. Możecie zobaczyć tutaj na samym początku. To jest indywidualny numer. Książki są ponumerowane Od jeden do pięciuset, e, więc tak naprawdę jeśli kupujecie ją, to kupujecie unikatowy egzemplarz, bo żaden inny nie ma takiego samego numeru. No i jest ich tylko pięćset i na razie nie planujemy żadnych dodruków, więc, e, jeśli kupujecie tą książkę, to jesteście jedną z pięciuset osób, które decydują się tą wiedzę wdrożyć. A książkę możecie znaleźć oczywiście w naszym sklepie o s m power kropka p l, e, a link pewnie gdzieś tutaj będzie krążył. Dlatego warto się śpieszyć i zajrzeć do o s m power kropka p l po tą książkę, bo mieliśmy tylko pięćset egzemplarzy, a w tej chwili zostało ich już znacznie, znacznie mniej. A jeśli chcesz więcej materiałów na temat książek, które wydajemy, na temat wydawania książek, to zajrzyj do innych wideo na moim kanale na YouTubie albo zasubskrybuj go. Możesz też kliknąć dzwoneczek, który będzie Ci przypominał o nowych pojawiających się materiałach, a także możesz zajrzeć do pozostałych social mediów, e, na których, e, też mnie znajdziesz. A jeśli masz jakieś pytania dotyczące naszego działania albo właśnie książki PowerBook, e, zostaw pytanie poniżej w komentarzu.